Gwiazda Wieczorna, księga dwunasta z dwa tysiące dziewięćset dwudziestego ostatniego roku pierwszej ery. Karlowak Townway. Pierwszy Gwiazdy Wieczornej, dwa tysiące dziewięćset dwudziesty. Balmora, Morrowind. Promienie zimowego świtu przenikały przez lodowe kwiaty na oknie, gdy Almalexia otworzyła oczy. Stary uzdrowiciel otarł jej czoło wilgotną szmatką, uśmiechając się z ulgą. Na krześle obok jej łóżka spał Vivec. Uzdrowiciel pognał do szafki i wrócił z karafką wody. Jak się czujesz, bogini? Zapytał uzdrowiciel. Jakbym spała przez bardzo długi czas, odrzekła Almalexia. Tak też było. Piętnaście dni, powiedział uzdrowiciel i dotknął ramienia Viveka. Obudź się, panie, przemówiła. Vivec poderwał się i, widząc Almaleksję żywą i przytomną, uśmiechnął się szeroko. Pocałował ją w czoło i ujął jej dłoń. Nareszcie jej ciało znów było ciepłe. Spokój Almaleksji nagle prysnął. Sotha Sil!
Żyje i ma się dobrze.
Odrzekł Vivec.
Znowu pracuje gdzieś nad którąś ze swych maszyn. Też chciał tu zostać, ale zorientował się, że bardziej ci się przysłuży, pracując nad tą swoją dziwaczną magią.
Kasztelan pojawił się w drzwiach. Panie, przepraszam, że przerywam, ale chciałem ci przekazać, że najszybszy z twych posłańców wyruszył tej nocy do cesarskiego miasta. Posłaniec? Spytała Almalexia. Viveku, co się stało?
Szóstego miałem podpisać rozejm z cesarzem, więc wysłałem mu wiadomość, że trzeba to będzie przełożyć.
Ach, tu mi się nie przydasz, rzekła Almalexia, podnosząc się z trudem. A jeśli nie podpiszesz tego układu, wciągniesz Morrowind z powrotem do wojny, być może na kolejne osiemdziesiąt lat. Jeśli wyruszysz dziś z eskortą i się pośpieszysz, możesz dotrzeć do cesarskiego miasta tylko dzień czy dwa później.
Jesteś pewna, że mnie tu nie potrzebujesz?
Zapytał Vivec. Wiem, że Morrowind potrzebuje cię bardziej. Szósty Gwiazdy Wieczornej, dwa tysiące dziewięćset dwudziesty. Cesarskie miasto, Cyrodiil. Cesarz Reman trzeci siedział na tronie, spoglądając na komnatę audiencyjną. Widok robił wrażenie. Srebrne wstążki zwisały z krokwi, płonące kociołki ziół wrzały w każdym rogu, jaskółki z Piandonej latały wokół, wyśpiewując swe trele. Gdy zapalą pochodnie, a służący zaczną wachlować, sala zamieni się w jaśniejącą krainę z baśni. Już czuł dobiegające z kuchni zapachy przypraw i pieczeni. Potentat Versidue Shaie oraz jego syn Savirien Korak wśliznęli się do sali, odziani w klejnoty i nakrycia głowy Zeishi. Uśmiech rzadko gościł na ich złotych twarzach. Nie inaczej było i tym razem. Ich miny były poważne i posępne. Cesarz i tak powitał z entuzjazmem swego zaufanego doradcę.
To powinno zrobić wrażenie na tych dzikich, mrocznych elfach. Roześmiał się. Kiedy mają przybyć? Właśnie przyjechał posłaniec od Viveka, poważnie powiedział potentat. Chyba będzie najlepiej, jeśli wasza cesarska mość sam go przyjmie. Uśmiech zamarł na twarzy cesarza, lecz skinął on, odprawiając służbę. Chwilę później otworzyły się drzwi i do sali weszła Lady Corda z pergaminem w ręku. Zamknęła za sobą drzwi, lecz nie spojrzała cesarzowi prosto w twarz. Posłaniec oddał list mojej kochance? Rzekł z niedowierzaniem Reman, wstając, by odebrać list. To wyjątkowo niekonwencjonalny sposób dostarczenia wiadomości. Sama wiadomość jest za to bardzo konwencjonalna, odparła Korda, patrząc mu prosto w ocalałe oko. Nagle szybkim ruchem podsunęła cesarzowi list pod brodę. Jego oczy rozszerzyły się, a po pustym pergaminie zaczęła spływać krew. Nie zapisano na nim nic oprócz małego czarnego znaku, symbolu Morag Tong. List upadł na podłogę, odsłaniając ukryty za nim sztylet, który Korda przekręciła, rozcinając cesarzowi gardło do kości. Upadł na podłogę, bezgłośnie próbując złapać oddech. Ile czasu ci trzeba? Zapytał Savirien Korak. Pięć minut, odparła Korda, ścierając krew z rąk. Choć będę podwójnie wdzięczna, jeśli dasz mi dziesięć. Dobrze, powiedział potentat do pleców Kordy, która właśnie wybiegała z komnaty audiencyjnej. Ta dziewczyna powinna była się urodzić w Akawirze. Włada nożem w iście nadzwyczajny sposób. Muszę iść zapewnić nam alibi, rzekł Savirien Korak i znikł w jednym z sekretnych przejść, które znali tylko najbardziej zaufani pomocnicy cesarza. Czy pamiętasz, wasza cesarska mość, co zaszło prawie rok temu? Uśmiechnął się potentat, patrząc na umierającego. Kiedy kazałeś mi zapamiętać? Wy, Akawirczycy, lubicie się popisywać, ale jeśli choć jeden nasz cios trafi, to po was. Widzisz, zapamiętałem to. Cesarz splunął krwią i resztką sił wykrztusił. Ty wężu! Jestem na wskroś wężem, wasza cesarska mość. Ale nie kłamałem. Naprawdę przyjechał posłaniec od Viveka. Wygląda na to, że trochę się spóźni. Potentat wzruszył ramionami, znikając w sekretnym przejściu. Nie musisz się martwić. Jedzenie na pewno się nie zmarnuje. Cesarz Tamriel zmarł w kałuży własnej krwi w pustej komnacie audiencyjnej, udekorowanej na wielki bal. Piętnaście minut później znalazł go strażnik. Korda znikła bez śladu.
Ósmy Gwiazdy Wieczornej, dwa tysiące dziewięćset dwudziesty. Kersuvio, Cyrodiil. Lord Glavius jako pierwszy przywitał Viveka i jego eskortę, wylewnie przepraszając za jakość leśnej drogi. Sznur płonących kul zdobił otaczające posiadłość nagie drzewa, chwiejące się na lekkim, lecz zimnym nocnym wietrze. Ze środka dochodziły zapachy prostej biesiady i wysoka, smutna melodia. Była to tradycyjna akawirska kolenda. Versidiuszaje powitał Viveka przed głównymi drzwiami.
Cieszę się, że wiadomość została dostarczona, zanim dotarł pan do miasta,
rzekł potentat, prowadząc swego gościa do dużego, ciepłego salonu.
Znajdujemy się w trudnym okresie przejściowym i obecnie nie najlepiej jest załatwiać sprawy w stolicy.
Nie ma następcy?
Zapytał Vivek.
Oficjalnie nie, choć dalecy krewni roszczą sobie prawo do tronu. Do czasu rozwiązania tej kwestii szlachta zdecydowała, że przynajmniej na razie mogę sprawować obowiązki mego zmarłego pana.
Versidiuszaje skinął na służących, by przysunęli do ognia dwa wygodne krzesła.
Woli pan od razu podpisać rozejm, czy pragnie najpierw coś zjeść?
Zamierzasz uhonorować traktat cesarza?
Zamierzam wszystko robić jak cesarz,
odparł potentat. Czternasty Gwiazdy Wieczornej, dwa tysiące dziewięćset dwudziesty. Telarun, Morrowind. Okryta kurzem z drogi Korda rzuciła się nocnej matce w ramiona. Przez chwilę obejmowały się, a nocna matka gładziła włosy swej córki, całując ją w czoło. W końcu sięgnęła do rękawa i wręczyła Kordzie list. Co to? Spytała Korda.
List od potentata, który wyraża uznanie dla twej biegłości,
odparła nocna matka.
Obiecał nam zapłacić, lecz już mu odpowiedziałam. Zmarła cesarzowa zapłaciła nam już za śmierć swego męża. Mefala nie chce, byśmy byli chciwi ponad miarę. Napisano, że nie będziesz dwa razy brać zapłaty za to samo morderstwo.
Zabił Ridgie, moją siostrę, rzekła cicho Korda.
Dlatego też śmiertelny cios należał do ciebie.
Gdzie się teraz udam?
Gdy ktoś w naszej świętej służbie staje się zbyt znany, by kontynuować krucjatę, wysyłamy go na wyspę zwaną Wołnura. Znajduje się ona nie dalej niż o miesiąc drogi statkiem stąd. Zapewniłam ci tam urocze schronienie.
Nocna matka ucałowała łzy dziewczyny.
Spotkasz tam wielu przyjaciół i wiem, że nareszcie odnajdziesz spokój i szczęście, moje dziecko.
dziewiętnasty Gwiazdy Wieczornej, dwa tysiące dziewięćset dwudziesty. Mournhold, Morrowind. Almalexia obserwowała odbudowę miasta. Nastroje mieszkańców są iście natchnione, pomyślała, gdy tak chodziła pośród szkieletów nowych domów, wyrastających z pomiędzy poczerniałych, zniszczonych szczątków starych. Nawet rośliny wykazywały zadziwiającą odporność. Jeszcze tliło się życie w spalonych szczątkach krzewów rumieniaku i czerniówki, które niegdyś rosły wzdłuż głównej alei. Almalexia wyczuwała w nich życie. Na wiosnę zieleń wyjrzy spod czerni. Następca księcia, młodzieniec o sporej inteligencji i nieugiętej dunmerskiej odwadze, przybywał z północy, by zająć miejsce swego ojca. Te ziemie nie tylko przeżyją, umocnią się też i rozszerzą. Almalexia czuła przyszłość o wiele silniej niż teraźniejszość. Ze wszystkich rzeczy najbardziej była pewna jednej. Tego, że Mournhold zawsze będzie domem przynajmniej jednej bogini. dwudziesty drugi Gwiazdy Wieczornej, dwa tysiące dziewięćset dwudziesty. Cesarskie miasto, Cyrodiil.
Linia Cyrodiilian umarła!
Oznajmił potentat tłumowi zgromadzonemu pod balkonem mówcy w cesarskim pałacu.
Lecz cesarstwo trwa nadal! Dalecy krewni naszego ukochanego cesarza zostali uznani za niegodnych tronu przez zaufaną szlachtę, która doradzała cesarzowi przez całe jego długie i znamienite panowanie. Uznano więc, że odpowiedzialność za sprawowanie rządów w imieniu Remana trzeciego spocznie na mnie, jako jego bezstronnym, wiernym przyjacielu.
Akawirczyk zamilkł, pozwalając słowom rozejść się i trafić do uszu ludności. Oni jednak tylko patrzyli nań, milcząc. Deszcz obmył ulice miasta, lecz słońce na krótki czas wydało się dawać wytchnienie od zimowych burz.
Pragnę zapewnić was, że nie przyjmę tytułu cesarza,
mówił dalej.
Byłem i będę dalej waszym potentatem Versidue-Shaie, obcym, lecz mile widzianym w waszym kraju. Mym obowiązkiem będzie obrona mojej przybranej ojczyzny i przyrzekam nie ustawać w wysiłkach, póki ktoś godniejszy tego zadania nie zdejmie jego ciężaru z mych barków. Pierwszym moim rozporządzeniem będzie, byśmy ku pamięci tego historycznego momentu, począwszy od pierwszego dnia Gwiazdy Porannej, weszli w pierwszy rok drugiej ery jako rachuby czasu. Tak będziemy opłakiwać stratę cesarskiego rodu, a także spoglądać w przyszłość.
Tylko jeden mężczyzna przywitał jego słowa oklaskami. Król Drozel z Senkal święcie wierzył, że będzie to najwspanialsze wydarzenie w historii Tamriel. Oczywiście był on niespełna rozumu.
trzydziesty pierwszy Gwiazdy Wieczornej, dwa tysiące dziewięćset dwudziesty. Ebonheart, Morrowind. W zadymionych podziemiach pod miastem, gdzie Sotha Sil tworzył przyszłość przy pomocy tajemnego mechanicznego aparatu, wydarzyło się coś nieprzewidzianego. Z dawno dotartego trybu spadła kropla smaru. Natychmiast uwagę czarodzieja przykuł łańcuch reakcji, który wywołała ta maleńka zmiana. Rura przesunęła się o pół cala w lewo. Zębatka przeskoczyła o jeden ząb. Sprężyna odwinęła się i zaczęła obracać w drugą stronę. Tłok, który przez tysiąclecia poruszał się w prawą stronę, nagle zmienił kierunek. Nic się nie zepsuło, lecz wszystko uległo zmianie.
Już nie można tego naprawić.
Powiedział cicho czarownik. Przez szparę w suficie spojrzał na nocne niebo. Właśnie minęła północ. Rozpoczęła się druga era. Wiek chaosu.